Okej.
Okej.
Soon we will reach the lair of judgment.
Okej, jestem debilem.
Temenegu will finally regain its full function and lead
Dlaczego jesteś debilem?
Bo przed chwilą powiedziałem, że nie ma żadnych ważnych cutscenek fabularnie.
us into the demon world.
Kurwa, nie ten guzik. Okej. Okay. <gasps> Is that a fucking JoJo reference?
Mamy to, widzowie, Juju referencja. Ta legendarna, niesamowicie ciężka gra. Devil May Cry trzy. Ale że sam znalazłeś sekretną misję? To niemożliwe.
Czwartą też znalazłem. Ale powiedz mi, czy to jest trudna, sekretna misja?
Która to była czwarta?
Ta, gdzie winda była do góry.
Przeszedłeś ją?
Nie.
Ja też nie. Myślisz, że dasz radę to zebrać jakby w tym limicie czasowym? Teraz weź Nevan.
Po co?
Yy, jak masz Devil Trigger i Nevan, to dało się jakoś latać, tylko teraz nie pamiętam jak.
Nie dam rady tego zebrać. Kurwa, nie chce mi się już. Nie wiem, nie mogę wskoczyć.
Jakby pasek. To było bardzo mądre z twojej strony.
<gasps> No nie, no bez sensu. <laughs> Nie podoba mi się to. Czemu mnie nie powstrzymałeś przed tym debilizmem?
Bo potrzebujemy kontentu. To jest gitara strzelająca piorunami. Czego się spodziewałeś?
Że się dziwnie się nią atakuje, nie wiem.
Jak chciałbyś ją lepiej atakować w normalniejszy sposób?
Nie wiem, fajne, że przynajmniej kobietę mogłem pobić.
Gratulacje, masz parę red orbów.
Masz trochę więcej red orbów.
Jestem wręcz przekonany, że da się wejść jeszcze wyżej. O.
Masz ostatniego red orba.
Nadal nie wiem, gdzie mam teraz iść. Chyba jednak tutaj.
Chyba tak.
Śmierdzi mi to czymś ciężkim.
Tarczownicy.
Krzysztof, jakieś tipy?
Eee, nawalaj ich od tyłu, bo mają tarczę. I nie skacz nad nimi.
No kurwa! Czemu nie skakać nad nimi?
Bo to zły pomysł.
Okej.
Zobacz, oni się unoszą w górę i w dół.
Okay. W sumie nie są tacy ciężcy chyba.
Bo na razie się poruszają jakby w liniowy sposób, a w następnych pokojach już będzie gorzej.
Mam nadzieję, że nie będzie więcej trudnych przeciwników. Bardziej wkurzających, miałem na myśli. Chociaż jestem dopiero w połowie gry, więc pewnie będzie ich o wiele więcej.
Ja nic nie mówię. Ale milczę znacząco.
Pająki? Mo... Czyżbym wykrakał?
Zastanawia mnie coś.
To <gasps> jest duży pająk!
No.
Śmierdzący.
Jakby
Nie widzę nawet siebie. Zapomniałem, że kamera w tej grze to gówno.
kamera.
Kolejny duży pająk! Nawet dwa! Chyba. Nawet nie widzę samego siebie. Nawet kurwa nie wiem co.
Są jeszcze mapy.
Kurwa, no ile ja ich mogę bić? Czym H P rośnie? Czy to nie jest niebezpieczne? Aha. Zrozumiałem.
Well, that was quick.
That man. Did you kill him?
So what if I did?
Okej, ta misja była bardzo krótka.
Najwyraźniej.
Mary? Is that you? What's happening? Where's your mother?
My mother?
Mary?
You killed her, remember?
Yes. That's right.
Ale że ona jest moją imienniczką?
I killed her.
<laughs> Nie myślałem o tym w ten sposób nigdy.
I succumbed to his influence.
Czyli dowiedzieliśmy się, że tatuś wcale nie był zły, bo został zmanipulowany, jeżeli dobrze zrozumiałem. A Vergil to kutas.
I potem będziesz też jeździł.
Będę jeździł.
Tak, a potem będą w ciebie rzucali jakimś gównem, co spada z sufitu. Jeśli dobrze pamiętam.
Zrozumiałem.
O wow. To jest bardzo big brain odcinek. To nie wydaje się jakieś mega ciężkie. Dasz radę, Mary.
Nie dam rady, Krzysztof.
Dasz radę, Mary.
Dziękuję, że we mnie wierzysz, Krzysztof. <laughs> Kurwa.
Okej, może faktycznie nie dasz rady.
Więc nie dobiegnę. Nieważne, spróbuj może kiedy indziej. Po prostu. Nie wiem.
Może.
Jak będę miał Devil Triggera.
Pamiętasz, jak mówiłeś, że czy to jest już ten moment? Tak, pamiętasz, jak mówiłeś, że mam nadzieję, że nie będzie więcej wkurzających przeciwników? Generalnie, nie wiem, czy ogarnąłeś, ale oni znikają.
No, znikają.
Okej, miałeś szczęście. I tak ci nie mówię, jak działają, kiedyś będziesz miał większy problem. Na razie, jeśli jesteś mądry, to mi powiedz, jak działają te chmury.
Nie wiem.
To bez sensu, imo.
O, pamiętasz, jak ci mówiłem, że będziesz jechał?
Krzysztof? Ale tam na początku było leczenie, jakiś itemek.
Tak.
Ja go nie zabrałem.
Czy masz zamiar teraz wracać się, znowu walczyć z tymi wszystkimi przeciwnikami, wziąć trochę życia i jakby...
A tam itemek jeszcze jakiś był.
Spoiler, będziesz tu wracał i tak w następnej misji.
Kupić sobie Blue Orba?
Kupić se leczenie.
Po co leczenie?
Domyśl się.
Znaczy Krzysztof, ja, ja pójdę teraz na bossa. Umrę od niego raz. Poznam jego ataki, przyjdę znów i go pokonam.
Oh, you poor thing. Didn't your mother ever teach you how to use a door?
Wygląda jak coś, z czym nie chciałbym walczyć.
Nie no, Mary, przecież przegrasz raz, poznasz jego ataki, pójdziesz drugi raz i go pokonasz.
Czy ten boss ma drugą fazę? Albo coś...
Ma.
Może wolałem tego nie słyszeć.
Jakieś gówno z sufitu. Czy coś w tym stylu. Mm, da się.
Nie mówiłeś mi, że jego przemiana bije?
Mówiłem, że większość jego ataków ma przy sobie światło. Możesz się domyślić, że wielki wybuch cię będzie bić.
Nie, zablokowałem się w tym, kurwa mać!
Na przykład y, piszę do Bartka y, twój cytat o tym, jak przecież prosto jest pokonać każdego bossa jednym prostym trikiem. I powiedziałem mu, z jakim bossem walczysz. I on odpisał mi Papo P.
I co powiedział?
To jakby masz ile? Cztery odcinki i zaczynają ci się kończyć te synonimy do debila, a jesteś w sumie tak w połowie gry gdzieś. Co ja mam ci powiedzieć?
Wika ma dużo synonimów do debila.
Ona weszła, pisała w Google debil synonimy.
Czemu on odpalił? Co on robi? Co to jest? Krzysztof, dlaczego ten boss jest tak niesprawiedliwy? Nie powiedziałeś mi o tym!
Mm, nie wiem, czy jest sprawiedliwy. No, bo ty powiedziałeś, że wejdziesz, poznasz jego ataki.
Ej, kurwa! Pad mi się odłączył? Aha.
Wow, problemy z padem, tego dawno nie było.
Pad mi się zepsuł.
Ale dobrze ci idzie z tym bossem, w sensie
Nie wiem, gdzie ty widzisz <laughs> tutaj, że mi dobrze idzie.
nie umierasz tak szybko na nim. Znasz jego ataki.
Nie do końca.
Masz wsparcie emocjonalne zewsząd.
Powiedzmy.
Mówię o sobie.
O! Ej, chyba. Coś, może. A może jednak nie. Okej, cała gra mi się zacięła. Nie wiem. Nie, nie rozumiem tego! To... O, działa. Wreszcie, kurwa. Nie wiem, kurwa, co się dzieje. Pad mi się oszalał po prostu. Nie, nie rozumiem. Nie mogę normalnie grać.
Jak na rozwalonego pada idzie ci dobrze.
A, myślałem, że tym dostałem. Ale tym dostałem. Zapytaj się może Bartka, jak działa ten atak ze skrzydłami.
Pad ci się znowu rozłączył, czy co?
Nie.
To czemu się nie ruszałeś?
Bo się poddałem.
Nie wiem, zaśpiewać Libera Me From Hell czy coś?
Nie musisz.
Okej. Może chcesz pójść kanapkę zjeść czy coś?
Mój stary to fanatyk wędkarstwa. Pół mieszkania zajebane wędkami, najgorzej. Średnio raz w miesiącu ktoś wdepnie w leżący na ziemi haczyk czy kotwicę. Trzeba wyciągać w szpitalu, bo mają zadziory na końcu. W swoim dwudziestodwuletnim życiu już z dziesięć razy byłem na takim zabiegu. Tydzień temu poszedłem na jakieś losowe badania, to baba z recepcji jak mnie zobaczyła, to kazała buta ściągać iks de, bo myślała, że znowu hak w nodze. Druga połowa mieszkania zajebana wędkarzem polskim, światem wędkarza, superkarpiem iks de i t p. Co tydzień ojciec robi objazd po wszystkich kioskach w mieście, żeby skompletować wszystkie wędkarskie tygodniki. Byłem na tyle głupi, że nauczyłem go w internety, bo myślałem, że to trochę pieniędzy zaoszczędzi na tych gazetkach. A teraz nie dosyć, że je kupuje, to jeszcze siedzi na jakichś forach dla wędkarzy i kręci gównoburzę z innymi wędkarzami o najlepsze zanęty i t p. Dobra, nie chce mi się tego całego czytać.
Nie wiem, kurwa, nie, nie, chyba nigdy się nie dowiem, kiedy on będzie skakał, a kiedy będzie dalej w kółko daszował. No nie rozumiem tego. Przeciwnik jest kurwa tak bezsensowny. <laughs> Wow, to było naprawdę giga mądre.
Wow. Hej.
Idę coś zjeść.
Okej, to napisz mi na Messengerze, jak wrócisz.
Jo, udało się.
Nie jestem z siebie dumny w żadnym stopniu.
Jak to?
No bo użyłem leczenia.
Nie musisz być z siebie dumny, ja jestem z ciebie dumny.
Ale użyłem leczenia, to był Pussy Gaming.
A myślisz, że ja nie użyłem leczenia w tej walce? No nie pamiętam teraz.
No... No dobra, no.
Nie, ja chyba nie użyłem, ale wiesz czemu? Bo ja nie miałem hajsu.
A.
Why do I have to take the heat for
Ale użyłem paru Devil Starów, co miałem, aby odnowić sobie życie Devil Triggerem, więc...
Cut me some slack.
No, chciałem, ale już nie wiem.
O, Torture Chamber, pasuje nazwa lokacji. O, książka się przewraca. Rozumiem, że jesteś wymęczony psychicznie, fizycznie, mentalnie, seksualnie i koniec odcinka.
Tak. Tak.